Siemanko moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej trasie pieszo przez Małopolskę. Możecie być zdziwieni, że pierwszy filmik oglądacie ode mnie z pokoju, gdyż dziś dość niecodziennie ruszymy spod mojego bloku. Dokąd? No, we wtorek na live'ie u Nestera wypowiedziałem magiczne słowa. Jeżeli pobijecie rekord oglądalności, rekord live'a, wówczas ruszę do Nestera spod swojego bloku. Ile mam? Około dwudziestu sześciu kilometrów według tej trasy, którą ja sobie wyznaczyłem. A trasa idzie przez takie miejscowości jak Wola Zacharioszowska, Górna Wieś, Narama, Damice, Stary Krasieniec, Iwanowice, Dworskie, Stary Pośkwitów, Przestańsko i dochodzimy do... No tutaj nie mogę powiedzieć, bo jednak jakaś tajemnica mnie obowiązuje. Ale dowiecie się co nieco o historii tych miejscowości, przez które będziemy szli. Także zaczynamy, a moim i Państwa gościem jest...
Magiczny Karp. Ja. On. I on właśnie wraz ze mną rusza w tą piękną trasę, o której Państwu przed chwilą opowiadałem jeszcze u siebie w domu. Piękna pogoda, trochę śniegu. Zobaczymy, jak warunki nam pozwolą przejść tą piękną trasę dwudziestu sześciu kilometrów, a potem jeszcze odcinka trzykilometrowego. Pierwsza wzmianka, proszę Państwa, jeśli chodzi o Prądnik Biały, to rok tysiąc sto dwudziesty trzeci. Wówczas maluteńka wieś pod Krakowem, nazywająca się Prutnice. Następnie w trzynastym wieku biskup Iwo Odrowąż buduje na terenie Prądnika Wielkiego, bo wówczas tak się nazywała już ta miejscowość, szpital prowadzony przez zakon kanoników Ducha Świętego de Saxia. Proszę Państwa, zimowy akompaniament nas nie odpuszcza. Jesteśmy w pobliżu dworku białoprądnickiego, który pierwotnie wzmiankowany był około roku tysiąc czterysta dwudziestego. Następnie w szesnastym wieku został on przebudowany w stylu renesansowym. Legenda głosi, że Tadeusz Kościuszko, który szedł z wojskami na bitwę pod Racławicami, miał tutaj odpoczywać. My tymczasem udajemy się w stronę Witkowic.
Jesteśmy, proszę Państwa, w Witkowicach. Jest to niegdyś mała wieś, która była wzmiankowana w tysiąc czterysetnym roku, około tysiąc czterysta sześćdziesiątego. Natomiast potem zmieniała wielokrotnie swoich właścicieli. Najważniejszą zabytkiem, jeśli można to tak nazwać, sakralnym, jest kaplica ośmioboczna Świętej Magdaleny, która powstała w tysiąc sześćset siedemdziesiątym siódmym roku, a także figura Jezusa Miłosiernego z tysiąc sześćset dwudziestego trzeciego roku, które zachowały się do dnia dzisiejszego. Moi drodzy, dotarliśmy już na Marszowiec, a więc Kraków zostawiamy za sobą, a my jesteśmy w pobliżu fortu numer czterdzieści pięć Marszowiec, który wybudowany był w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery do tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć. A i co mogę wam jeszcze powiedzieć? Nie uczestniczył on ani w pierwszej, ani w drugiej wojnie światowej. Raczej używany był po wojnie jako magazyn albo używany był przez klub pszczelarski. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku postanowiono zrobić tutaj hotel, hotel o nazwie Hotel Twierdza. Natomiast po piętnastu latach działalności projekt upadł i obecnie stoi pusty. Dlaczego nie udało się? Gdyż projekt się nie przyjął ze względu na to, że, e, hotel nie oddawał charakteru, e, twierdzy Kraków. My, proszę Państwa, jesteśmy na takim oto trakcie rowerowo-pieszym, chociaż więcej tutaj samochodów, i to doprowadzi nas do Woli Zachariaszowskiej, a następnie wejdziemy do Górnej Wsi. No dość, proszę Państwa, nieoczekiwanie doszliśmy do miejsca, w którym niegdyś była granica pomiędzy Imperium Rosyjskim a Austro-Węgrami. Właśnie tędy przebiegała. To znaczy do tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku, gdy jeszcze istniało coś takiego jak Rzeczpospolita Krakowska, czyli wolne miasto Kraków i okoliczne wsie do Rabarcji. W tysiąc osiemset czterdziestym szóstym, no to to było pomiędzy Imperium Rosyjskim a Rzeczypospolitą Krakowską, natomiast po tysiąc osiemset czterdziestym szóstym tędy przebiegała granica pomiędzy Imperium Rosyjskim a Austro-Węgrami. Takie same słupki oznaczające przejście graniczne mamy niedaleko Zelkowa w Dolinie Kluczwody. No dobra, dość nieoczekiwany moment na przystanięcie, ale musimy ruszać dalej.
Moi drodzy, prawie dziewięć kilometrów za nami, a to oznacza, że zostało siedemnaście, około siedemnastu kilometrów, może ciut więcej. Jesteśmy w Woli Zachariaszowskiej, która nie była wzmiankowana w żadnych latach, także no przechodzimy przez nią, tylko wspominając, że przechodzimy i idziemy w stronę Górnej Wsi. Moi drodzy, wychodzimy z Górnej Wsi. Jak widzicie, Górna Wieś leży na górce. Wieś na górce, Górna Wieś. A powoli zaczynamy zmierzać w stronę kolejnej miejscowości, czyli Naramy. I o Naramie jeszcze będę opowiadał, jak już dojdziemy do samego rynku, albo takiego, jakby można było powiedzieć, rynku. No i potem już będziemy dalej na północ w stronę miejscowości Damice. Moi drodzy, podczas dotarcia do miejscowości Narama idziemy doliną Naramki, która myślę, że w lecie również, ale w zimie ma naprawdę niezapomniane widoki, niesamowite, piękne krajobrazy. Być może śnieg zalegający na drzewach i ten właśnie zimowy klimat sprawia, że śnieżna Dolina Naramki jest jeszcze piękniejsza, ale polecam Wam na spacery dla dwojga. Witajcie Państwo, jesteśmy w Naramie. Narama, która pierwszy raz wzmiankowana w roku tysiąc czterysta czterdziestym, natomiast w tysiąc sześćset siedemnastym miejscowy dziedzic Paweł Żydowski wybudował kościół drewniany, który utrzymał się do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, kiedy spłonął i dzisiaj mamy już wybudowany nowy kościół, kościół pod wezwaniem Matki Bożej Szkaplerznej. Natomiast my jesteśmy tutaj, jak widzicie, mapkę przy ulicy Skrzyżowania Dębowej pod Kopcem. Zmierzamy w prawo w stronę Naramy i już później na północ w stronę Krasińca Starego i miejscowości Damice. Proszę Państwa, jesteśmy przed miejscowością Damice. Patrzcie, jaka zawierucha nas spotkała. A szliśmy cały czas drogą, prószyło leciutko śnieżkiem, a teraz właśnie jak weszliśmy na taką właśnie drogę, jakby to powiedzieć, wiejsko-wiejską, no to zaczęła się zawierucha śnieżna. Aż się przypomina scena Papkina z Zemsty na początku filmu. O kurczę. O. Artur i T po raz trzeci próbuje upaść.
Dobrze. Tu zakręcamy w prawo. Idziemy tą drogą. Jak widzicie, śnieg całkowicie niedeptany, chyba prze-, przez jakieś małe króliczko, zajączki. I tam są już Iwanowice, a tam jest gdzieś nasz cel naszej wyprawy. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię, bezcenny ich skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię, bezcenny ich skarb. Proszę Państwa, znajdujemy się w Damicach. Jesteśmy w drodze do Iwanowic Dworskich, natomiast tutaj za tymi drzewami znajduje się pole, a na tym polu archeolodzy znaleźli wały grodu wczesnośredniowiecznego grodu Małopolski, który datowany jest na początki, połowę siódmego wieku. I ten gród, zgodnie z tym, co odnajdywali tam archeolodzy i zachowane resztki, skorupki, naczynia, narzędzia, tak mniej więcej istniał do końca dziesiątego wieku. Jesteśmy w Iwanowicach Dworskich, a znaczy można byłoby powiedzieć, że tylko przez nie przekraczamy kawałeczek i za chwilę wchodzimy do Poskwitowa, wsi, która w szesnastym wieku należała do zakonu cystersów jędrzejowskich. Także wchodzimy i za chwilę również z Poskwitowa skręcimy w lewo do kolejnej miejscowości i coraz bliżej naszego celu. Śnieg, jak widzicie, nas nie opuszcza. Był kawałek, który zresztą widzieliście, że sobie nawet wziąłem i zaśpiewałem pastorałkę. Taki bardziej śnieżny. Teraz raczej staramy się iść asfaltem. Na tamtej drodze miałem poślizgnięcie i uderzyłem prawą częścią kolana właśnie tego operowanego, więc zdecydowałem się już nie iść takimi drogami, tylko bardziej, bardziej pewnym gruntem. Ale jeszcze będzie jeden taki malutki kawałeczek, gdzie rzeczywiście przejdziemy się drogą bardziej wiejską, gdzie może być więcej śniegu. Tak właśnie po to, żeby jednak iść do naszego celu drogami raczej takimi mniej ruchliwymi, żeby było mało samochodów, no żeby też komfort rozmowy, komfort trasy był jak największy.
Moi drodzy, coraz bliżej naszego miejsca przystanku końcowego. Powoli zbliżamy się do celu, czyli do Nestera. Naprawdę kawał fajnej drogi, a potem jeszcze pewnie jakiś kawałek, że na dojście do busa, który tam jest. Tak, ten las, mniej więcej tam jest droga krajowa numer siedem. No ale to tak już później będziemy o tym rozmawiać. W miejscu, do którego zmierzamy, będzie około dwudziestu sześciu kilometrów, może troszeczkę więcej, bo rzeczywiście nie liczyłem tych wszystkich podejść jeszcze, więc jak przeliczę je dokładnie, to będę Wam mógł powiedzieć. Czas, jaki osiągamy w tym momencie, to cztery godziny dwadzieścia minut. Powiem, przepraszam, sześć godzin dwadzieścia minut.
sześć godzin dwadzieścia minut.
Nie wiem, czemu się... Aha, czternasta, przepraszam. Ech. Zmęczenie, drodzy Państwo, to jest zmęczenie. Tak. Ostatnio, dawno nie było dwudziestu sześciu kilometrów. No i cóż, i widzimy się pewnie na miejscu.
Ale mamy coś, ale, ale mamy coś lepszego tutaj do zaprezentowania teraz.
Ale cię
Uwaga, uwaga! Pan podróżnik z magicznym karpiem.
Siemanko! <laughs>
Przyszli dwadzieścia.
No jak widzicie, mordki, wyszliśmy od Nestera, podążamy w stronę Słomnik. O Słomnikach nagrałem kiedyś osobny materiał o miastach, bo tam właśnie wojska kościuszkowskie zmierzające pod Racławice miały przegrupowanie. To link może Wam zostawię w opisie. Natomiast my wracamy w stronę właśnie jakiegoś miasta. Słomniki są najbliżej i stamtąd ruszymy albo P K P, albo P K S. Jest, jak słyszycie, mocny wiatr, dlatego chowam kamerę i chowam palce już w rękawiczki. Jesteśmy, proszę Państwa, na rynku w Słomnikach. Tędy właśnie tą, tym podejściem takim trochę zlodowaciałym podeszliśmy sobie tutaj na rynek i za chwilę poczekamy tutaj na jakiegoś autobusa lub busa i ruszymy do Krakowa. Także super trasa. Dziękuję, że byliście razem z nami, ze mną i Magicznym Karpiem na tej pięknej trasie u Nestera, który nas przyjął naprawdę po królewsku, na bogato. Także bardzo dziękujemy Ci, Nester, za przyjęcie nas i widzimy się, drodzy Państwo, już wkrótce w kolejnych trasach. Żegna Was Podróżnik iti i Magiczny Karp.